Cześć, cześć, tu Konrad Derlatka. Dzisiaj chcę powiedzieć troszeczkę o priorytecie pracy przy pompie ciepła, przy sterowniku oczywiście NIBE. Dzisiaj konkretnie o tym temacie, z racji tego, że to też są częste pytania od klientów na temat tego, jak te priorytety ustawiać, jak one działają, bo to też nie każdy wie, jak one działają, dlatego za chwileczkę pokażę, jak te priorytety po prostu funkcjonują, jakie według mnie najlepiej ustawić. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do paluchów w górę i do komentarzy. I zapraszam na tę chwilę na ten materiał. Ok, jak tutaj sprawdzić ten priorytet pracy i na co on ma wpływ? Wchodzimy w mój system, wchodzimy w zaawansowane funkcje i tu mamy funkcję priorytet pracy. Klikamy OK i co my tutaj mamy? Standardowo w bardzo wielu pompach, które mają tryb grzania CWU i ogrzewania, w trybie standardowym, czyli w trybie domyślnym, mamy takie ustawienie 30 minut CWU i ogrzewanie również 30 minut. I teraz bardzo ważna rzecz, bo o to pytają często klienci. Niekoniecznie oznacza to to, że po prostu tutaj na tym zegarze mamy do dyspozycji tylko 60 minut. Absolutnie nie. Tutaj po prostu nadajemy priorytet pracy pompie ciepła w zależności od tego, ile chcemy, żeby pompa ciepła realizowała dany priorytet, czyli daną funkcję bardziej pracy w określonym czasie. I co jest bardzo ważne, w tym wypadku dotyczy się to momentu, kiedy mamy w jednym czasie występują oba zapotrzebowania, czyli w tym wypadku zapotrzebowanie na ciepłą wodę i zapotrzebowanie na ogrzewanie. I to jest podstawowa rzecz, o której musimy wiedzieć. Jeżeli któryś z tych funkcji, czy ogrzewanie, czy ciepła woda nie występuje w jednym momencie, w tym danym momencie tu i teraz, to tak naprawdę ten priorytet pracy nie ma, nie musimy się nim przejmować. Może tak, pompa ciepła nie bierze go pod uwagę. Ale kiedy przede wszystkim właśnie go bierze? Czyli w momencie na przykład, kiedy przychodzi wieczór, chcemy korzystać lub korzystamy w dużym stopniu z ciepłej wody użytkowej, wtedy Mamy pobór ciepłej wody, załóżmy, że jest zima, a jak jest zima, jak już wiemy, to musi być zimno i pompa ciepła bardzo często pracuje na ogrzewanie, to w tym momencie, kiedy pobieramy wodę, również gdy spuścimy tej wody jakąś określoną ilość, wystąpi nam zapotrzebowanie na CWU, czyli oprócz ogrzewania, załóżmy, że pompa ciepła się właśnie uruchomiła albo pracuje już od godziny czasu, ma dalej zapotrzebowanie i z jakiegoś powodu występuje w tym momencie zapotrzebowanie na ciepłą wodę użytkową, to w tym wypadku, w zależności od tego, którą funkcję w danym momencie pompa ciepła realizuje, to dzieje się tak, że przez najbliższe pół godziny, tak jak mamy tutaj ten wskaźnik w pionie, on sobie będzie się kręcił w przypadku pracy, to będzie działo się tak, że pompa ciepła będzie przez 30 minut realizowała ciepłą wodę użytkową i przez kolejne 30 minut realizowała ogrzewanie. I co jest ważne, przy takim ustawieniu, niezależnie od tego, czy pompa ciepła na przykład przez 30 minut dogrzeje ciepłą wodę, czy nie, ona przełączy się na ogrzewanie, czyli będzie pracowała w takim cyklu 30 minut CWU, 30 minut ogrzewanie. Jeżeli zapotrzebowanie na CWU będzie dalej się utrzymywać, wtedy dalej oczywiście będzie po tych 30 minutach ogrzewania przełączała się ponownie na CWU. I w tym wypadku co ja robię, żeby tutaj nadać troszeczkę wyższy priorytet na ciepłą wodę? Ja standardowo z tych 30 minut zmieniam tą wartość na 60. To są znowu moje ustawienia standardowe, to są moje ustawienia wypracowane gdzieś przez lata, gdzie widzę, że po prostu w przypadku w szczególności mniejszych zbiorników, czyli tych zbiorników wbudowanych w urządzenia, czyli czy to są pompy ciepła gruntowe z wbudowanym zbiornikiem, czy są to pompy ciepła powietrzne, na przykład też czy to BSVM-y, czy jednostki wcześniejsze HK200, SHK, czy VVM-y, to w tym wypadku mamy do dyspozycji tylko 180 litrów lub aż 180 litrów, w zależności jak na to spojrzymy. I musimy wiedzieć, że jeżeli mamy stosunkowo duże zapotrzebowanie na ciepłą wodę użytkową, to te 30 minut w wielu przypadkach będzie za nisko i będziemy po prostu odczuwać dyskomfort. To ustawienie 60 minut CWU powoduje to, że pompa ciepła jak uruchomi się i jak suwak przejdzie nam na zapotrzebowanie CWU, jak wystąpi to zapotrzebowanie na CWU przede wszystkim, to pompa ciepła będzie przez 60 minut, niezależnie od tego, co będzie się działo na ogrzewaniu, będzie nam realizowała ciepłą wodę użytkową, co spowoduje to, że będziemy mieli no, zdecydowanie wyższy ten priorytet pracy i tej wody ciepłej do dyspozycji będziemy mieli więcej. No to ma przełożenie przede wszystkim wtedy, gdy po prostu korzystamy w jednym czasie, jest korzystane, wykorzystujemy dużo wody, może w ten sposób. I tutaj naprawdę też wiem, że klienci różnie ustawiają, niektórzy zerują te wartości, ale pamiętajmy, że wyzerowanie jednej czy drugiej wartości, na przykład jeżeli tu damy na 0, to nie spowoduje też, że na przykład pompa ciepła nie będzie grzała nam wody. Absolutnie nie. Ona będzie nam grzała tą wodę, tylko dopiero po ustaniu zapotrzebowania na centralne ogrzewanie. Tak samo niektórzy myślą, że wyłączą w ten sposób z kolei centralne ogrzewanie, że jeżeli dadzą ogrzewanie na 0, to pompa ciepła nie będzie realizowała ogrzewania. Absolutnie nie, to jest błędne rozumowanie. Tutaj pompa ciepła tylko i wyłącznie w momencie, to co powiedziałem na początku, gdy występują dwa zapotrzebowania w jednym czasie. Tutaj często też spotkamy się z wartością chłodzenie. Ja może ją za chwileczkę uruchomię na szybko, żeby ona była widoczna. To za chwilę to pokażę. Ok, mamy teraz, doszło nam chłodzenie i mamy tutaj już trzy priorytety, które możemy sobie ustawić. I znowu to, co mówiłem przed chwileczką. Pamiętajcie, że jeżeli ustawicie chłodzenie na 0, to nie znaczy, że pompa nie będzie Wam realizowała chłodzenia, tylko ona to chłodzenie zrealizuje na samiuśkim końcu. Więc tutaj mogą być instalacje, chociaż bardzo rzadko spotykane, ale mogą być instalacje, w których mogą być sytuacje takie, to bardziej instalacje oczywiście przemysłowe, choć nie tylko, gdzie może być zapotrzebowanie zarówno na ciepłą wodę, jak i ogrzewanie, jak i chłodzenie. Na przykład jakieś biura, gdzie może występować w jednym czasie zapotrzebowanie na ogrzewanie i chłodzenie, no i oczywiście ciepłą wodę. Więc tutaj co do ustawień na przykład ogrzewania i chłodzenia, to ja tutaj jednak zalecam, żeby zostawić te 30 minut na ogrzewaniu, 30 minut na chłodzenie.
Bo znowu na przykład jeżeli mamy takie ustawienia, a mamy pompę ciepła na przykład powietrzną, która realizuje nam chłodzenie w lecie, to musimy wiedzieć, że znowu będzie sytuacja taka sama jak zimą, gdy mamy tylko te dwie funkcje dostępne i zapotrzebowanie jest tylko przy tych dwóch funkcjach, to znowu w przypadku lata znowu będzie to samo. Jeżeli chcemy chłodzić pompą ciepła, to znowu pompa ciepła będzie chłodziła przez 30 minut i jeżeli wystąpi w tym samym czasie zapotrzebowanie na ciepłą wodę użytkową, to będzie przez kolejne 60 minut ogrzewała wodę. Więc tutaj jest dosyć istotne, bo wiem, że po prostu w standardzie większość pomp, większość sterowników jest w ten sposób ustawionych i no ja wiem z doświadczenia, że po prostu często tutaj brakuje tej ciepłej wody i klienci mi też zgłaszali, że po prostu ta ciepła woda jest, po czym po jednym, dwóch prysznicach lub jednej większej wannie muszą dosyć długo czekać, czyli żeby skrócić ten czas oczekiwania na ciepłą wodę, ten priorytet, ustawienie tego priorytetu na 60 minut. Możesz nawet spróbować, jeżeli masz duży problem, na ustawienie na 90 minut. No w półtorej godziny myślę, że pompa spokojnie dogrzeje <laughs> ciepłą wodę do wymaganej temperatury, ale to też być może jest rozwiązanie w momencie, gdy masz bardzo duży problem z ciepłą wodą, gdy zasobnik jest zbyt mały do zapotrzebowania, bo pamiętajmy, że zawsze te dobory zbiorników trzeba dokonywać indywidualnie do zapotrzebowania, jakie mamy, że najłatwiej jest zamontować urządzenie z wbudowanym zbiornikiem i to myślę w 90, może 85, 90% przypadków zawsze się sprawdzi, ale są bardzo często instalacje i klienci, którzy zgłaszają, że mają bardzo duże zużycie wody i ten zasobnik jest potrzebny większy i w tych wypadkach być może nawet taka wartość będzie potrzebna do ustawienia, ale przeważnie to, co już powtarzam, niektórzy powiedzą, czemu ja powtarzam to tyle razy, ale jak powtórzę to jeszcze z 10 razy, to się utrwali w głowie i że tak powiem, <laughs> będzie bardziej zapamiętane. Myślę, że tutaj na temat tego priorytetu to w zasadzie jest wszystko, co mogłem powiedzieć i na tą chwilę dziękuję za uwagę i do następnego razu. Cześć!